Cześć! W tym krótkim poradniku pokażę Wam, jak zarządzać partycjami dysków twardych. Jest to Xbox 1.6, a w nim mam zainstalowany chip Aladyna i w łatwy sposób mogę wymieniać dyski twarde. Dyski będę podłączać taką przejściówką z ATA na SATA. Jest do kupienia na różnych portalach za parę złotych. Jest oczywiście w pełni kompatybilna z konsolą i ze wszystkimi dyskami, jakie mogłem sprawdzić. Mam dwa różne dyski i na ich przykładach pokażę Wam kilka prostych operacji. Ten dysk jest 3,5 cala z interfejsem SATA. Dysk ma 160 GB, Samsung model HD161HJ. A ten dysk to będzie ten docelowy, który zostanie w konsoli. 2,5 cala, czyli ten laptopowy i również SATA. Dysk Western Digital. Dashboard, z jakiego będę korzystać, to unleashx. Będę używać programu xbpartitioner 1.3 Patch 3, który będziecie mieć w opisie. Najpierw podepnę dysk ten, który większość czasu używałem, czyli ten 160 GB i pokażę Wam, jak usuwać, zakładać, zwiększać, zmniejszać czy odpowiednio formatować dysk, tak aby później był poprawnie widoczny w dashboardzie. Najpierw wejdę w menedżer plików, abyście zobaczyli, jak ustawione miałem partycje w tym dysku. Jak widzicie, partycja z literą F ma 123 GB, a partycja z literą G tylko 21 GB. I aby partycja G była widoczna przez dashboarda, trzeba załączyć w ustawieniach dysku Enable Drive G. Teraz uruchamiam xbpartitioner. Jak widzicie u góry dokładną wersję 1.3, patch wersja 3, z którą nie miałem problemów, ponieważ starsze wersje wywalały błąd już przy starcie i nie działała obsługa lba48. Dla przypomnienia jest to standard, który obsługuje dyski większe niż 137 GB. Pierwsze, co to muszę Wam powiedzieć, to że wszelkie operacje na partycjach oczywiście mogą usunąć Wasze dane z dysku. Zacznę od objaśnienia numerów partycji. Na samej górze partycja 1, jest to partycja standardowa i nie należy z nią nic kombinować. Zawsze zajmuje prawie 5 GB, a w dashboardzie jest oznaczona literą E. Następna partycja numer 2 jest to partycja z literą C, czyli tam, gdzie powinien znajdować się zainstalowany dashboard, a sama partycja zajmuje 500 MB, co spokojnie starcza. Teraz trzy partycje 3, 4 i 5, które są kolejno oznaczone literami X, Y i Z i mają rozmiar taki sam.
Są to partycje, na które konsola kopiuje i rozpakowuje pliki potrzebne do uruchomienia gry, czyli jest to, tak można powiedzieć, miejsce do pamięci wirtualnej lub jak kto woli do plików wymiany, tak samo jak w Windowsie. Extended Partitions to już są te partycje, które możemy do woli zarządzać. Kolejną partycja numer 6 jest to litera F, a partycja 7 jest to G. Tu jak widzicie ja sobie usunę partycję G i zwiększę rozmiar partycji F do około 142 GB. Można tutaj zmniejszać i zwiększać partycję na D-padzie w lewo i prawo. Można usuwać partycję, a wolne miejsce przypisać do innej partycji. Usuwanie i zakładanie partycji jest na prawej gałce analoga, trzeba wcisnąć analog. Na białym przycisku jest zmiana operacji, czyli samo formatowanie, zakładanie partycji oraz oba łącznie. Partycja rozszerzona po utworzeniu powinna być sformatowana 16-kilobajtowym klastrze i cyfra 16 powinna być widoczna przy partycji. Jest to wymagane dla partycji większych niż 137 GB. A na koniec zmienić na Write Table i Format oraz zastosować to na utworzonej partycji. Cała klawiszologia operacji jest pod przyciskiem Back. Jak widzicie, rozmiar partycji E nie zmienił się, więc należy wejść w opcję formatowania dostępną w tym dashboardzie i jeszcze raz zastosować formatowanie tego dysku. Rozmiar jest już poprawny. W tym momencie zmieniłem dysk na ten 250 GB. Wchodząc w ustawienia dysku widać, jak partycja G jest z rozmiarem 107 GB, ale będę chciał ją usunąć i połączyć w jedną dużą partycję F. Uruchamiam xbpartitioner. Możecie go sobie przekopiować z komputera przez serwer FTP. Już kiedyś pokazywałem, jak to zrobić. Ponawiam tą samą operację co poprzednio, czyli najpierw usuwam partycję G i pozostałą ilość wolnego miejsca przypisuję partycji F. Na koniec zastosuję Write Table and Format. Jak widać, partycja ma 230 GB i nie trzeba jej formatować tym razem w dashboardzie. Partycję G można śmiało wyłączyć. To by było na tyle, co chciałem Wam pokazać w tym krótkim poradniku. Dzięki za uwagę.